Trwa etap przebudowy ulicy Rojnej na odcinku między Kaczeńcową a Rydzową z uwzględnieniem przebudowy obu skrzyżowań. Ten etap potrwa do 15 czerwca. Podczas remontu wprowadzane są kolejne elementy spowalniające ruch na Rojnej.
Wprowadziliśmy przede wszystkim dwa ronda na tym odcinku pomiędzy Traktorową i Szczecińską. To te ronda właśnie na Kaczeńcowej i na Rydzowej. To jest takie naturalne spowolnienie oczywiście ruchu. To są ronda, które są jednopasmowe.
Kolejne spowalniacze to cztery wyniesione skrzyżowania, które powstaną przy ulicach Wici, Wiernej Rzeki, Pasjonistów i Banachiewicza.
Realizujemy dużo zatok postojowych dla samochodów, ponieważ to zapotrzebowanie jest głównie na odcinku pomiędzy ulicą Rydzową a ulicą Traktorową. Tutaj grubo ponad 100 miejsc parkingowych przygotowujemy równolegle przy drodze. Przebudowa oczywiście wszystkich zatok. Zatoki będą jedno- i dwustanowiskowe.
Na całej długości ulicy Rojnej powstanie droga rowerowa. 15 czerwca rozpocznie się kolejny etap remontu Rojnej, tym razem do ulicy Traktorowej. Cała inwestycja potrwa do końca października.